Życzę Wam wszystkim szczęśliwego nowego 2026 roku i mam nadzieję, że wszystkie Wasze marzenia spełnią się jak najprędzej i że będziecie zadowoleni z tego nowego roku, który już się rozpoczął. Buziaki. Cieszę się, że ze mną jesteście. I cieszę się, że mogłam Wam pokazać wspaniały pokaz fajerwerków. Oczywiście fajerwerki są fatalnym pomysłem dla zwierząt, także dbajmy o swoich pupilków, o swoje zwierzątka i chrońmy je przed głośnymi pokazami fajerwerków. I bądźmy dobrej myśli, kochani. Cieszę się, że po prostu mogłam Wam pokazać to, co ja zobaczyłam i podzielić się z Wami moimi widokami. Bo to nie jest tak, że jestem za fajerwerkami, ale jest to wspaniałe wrażenie wizualne. Coś wspaniałego na niebie, co można zobaczyć tylko rok w rok, raz na rok. I cieszę się, że mogłam podzielić się tym z Wami. Życzę Wam wspaniałego 2026 roku. Do zobaczenia w nowym roku, wszyscy moi obserwujący. Te wszystkie fajerwerki, które ja zobaczyłam, mogliście i wy podziwiać razem ze mną. I cieszę się, że mogłam dla was sfilmować te widoki. Do zobaczenia.
Wszystkiego najlepszego, kochani. Niech się spełnią wasze najlepsze życzenia, wasze najważniejsze życzenia. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną przez cały rok. I cieszę się, że jesteście. Szczęśliwego nowego roku, kochani. Żeby ten nowy rok był jak najlepszy dla was. Tego wam życzę z całego serduszka swojego. Dziękuję za waszą obecność jeszcze raz na moich social media i że możecie razem ze mną oglądać pokaz fajerwerków.
Szczęśliwego nowego roku 2026. Nagrywam dla Was pokaz fajerwerków, jacy przygotowali moi sąsiedzi. Bawcie się dobrze, kochani. I cieszę się, że oglądacie razem ze mną tak piękny pokaz. Spełnienia marzeń, moi widzowie.